Cześć, witajcie w takim luźnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie kilka rzeczy, między innymi będzie to właśnie ten Victini Illustration Collection Box, który teraz tutaj widzicie. Box, który został złapany na promce i jak sami teraz widzicie tutaj cenę, była to mega okazja. No i jak oczywiście chcecie łapać takie promki, to ja zapraszam na naszego Discorda, mamy już tam ponad 2000 osób. No i właśnie tam można łapać rzeczy w tak okazjonalnych cenach. No i mam jeszcze tutaj puszkę, którą też można było złapać na rozetce. Kosztowała ona bodajże 45 zł chyba. Gdzieś tutaj wam wkleję screena na dowód tego, za ile można było tą puszkę kupić. A w środku jest jeden boosterek, między innymi Destined Rivals, więc naprawdę się to opłacało. Także my sobie zaraz przejdziemy do otwierania paczek, ale na początek otwórzmy sobie trzy inne paczki, które przyszły do mnie w tym tygodniu. No i pierwsza paczka, która wygląda, jakby była z Amazona, ale nie jest to żadna paczka z Amazona, jest to prawdopodobnie coś z Cardmarket i przypuszczam, że może być to karta Jumbo, którą zamówiłem. Jak oglądaliście ostatni Poke Przegląd, na który też oczywiście zapraszam, to właśnie była tam informacja, że nowa promka Pikachu pojawia się w muzeum, no i będzie to niestety lub stety, zależy co zbieracie, karta Jumbo. No i ja sobie też kilka kart Jumbo zamówiłem i przypuszczam, że tu właśnie jest jedna z nich, z tych, które ja zamówiłem. To chyba byłoby na tyle w tej paczce. Zobaczcie, mamy tutaj niemiecką gazetę. Jeżeli coś z tego rozumiecie, to możecie dać znać w komentarzu, co to znaczy, ale to chyba jakiś motyw był świąteczny, bo widać tutaj choinkę, więc właśnie tak to zostało zapakowane. Zobaczmy sobie, czy w środku będzie moja karta Oversize Jumbo. W środku mamy tutaj Prismatica niemieckiego. Prismatic Evolutions po niemiecku to Prismatische Entwicklungen bodajże i tak pewnie to źle przeczytałem, bo niestety niemieckiego nie znam, ale zobaczmy sobie, aha, okej, a z drugiej strony jest kawałek pudełka od Terapagosa, pamiętacie na pewno tego UPC-ka Terapagosa, tam właśnie były takie promki, ktoś postanowił tutaj w to zapakować. Zobaczmy, czy ta karta, tak, ta karta już jest w środku, ta karta jest w wersji Jumbo, którą wam zaraz pokażę. Ja już widzę, że ona jest w środku, ale słuchajcie, jest to mega fajna karta, więc pomimo tego, że jest Jumbo, myślę, że warto mieć ją w kolekcji, jeżeli podoba wam się art. Tak, tu są dwie karty ogólnie, więc zobaczymy sobie, jak one wyglądają i w jakim stanie w ogóle są. Możemy sobie to wyjąć z tych paczek. Pierwsza karta to jest Darkrai i to jest, jak widzicie, promka BW73. Jeżeli ktoś chce sobie ją wyszukać, to możecie sobie znaleźć ją na Cardmarkecie. Ja ją kupiłem za bardzo dobrą cenę, teraz nie pamiętam ile, ale gdzieś wam tutaj wyświetlę, ile ja płaciłem za to. Ogólnie stan, z tego co widzę, zobaczcie sami, to jest no taki X, bym powiedział. Nie jest to na pewno near mint, ale też nie jest ona jakaś bardzo zniszczona. Chociaż jeżeli przyjrzymy się tutaj z bliska, no widać tutaj minimalne rysy, albo nawet niektóre trochę większe. Ale i tak ja nie będę tego gradować, będzie to szło typowo do kolekcji bez gradowania. No i według mnie, zobaczcie, ta karta ma już tak naprawdę 13 lat, więc i tak jest w niezłym stanie jak na swój wiek. Zobaczmy drugą kartę. Jeżeli chodzi o tył, no to jest troszkę gorzej. Zobaczcie, tu są już większe uszkodzenia, czyli jakbym wysłał na grading i widział tylko, zobaczcie tutaj ten tył, no to by było pewnie takie PSA 4 <laughs> czy coś takiego, ale jest to, zobaczcie, Victini BW32, możecie zapoznać się tutaj ze szczegółami, jeżeli ktoś chciałby sobie kupić 2012 rok i ona jest w języku niemieckim. Ona kosztowała już w ogóle jakoś bardzo tanio, ja ją dobrałem tylko do tego Darkraia, bo wydawało mi się, że Za taką cenę, jaką tam stała, nawet w takim stanie, będzie spoko właśnie do kolekcji kart Jumbo, które też właśnie ostatnio jakoś mi się spodobały, nie wiem dlaczego, ale planuję sobie zrobić taki display na ścianie właśnie kart Jumbo. Nie wiem, czy akurat ta niemiecka tam się znajdzie, ale na pewno ten Darkrai się tam znajdzie i też być może w przyszłości wyślę na przykład tego Darkraia do PSA, zobaczymy. No i otwórzmy sobie kolejną paczkę, to też będzie paczka z kartą Jumbo. Ogólnie wydaje mi się, mogę się tutaj mylić, ale mam takie przeczucie, że po premierze właśnie tego Pikachu muzeowego, tej promki Pikachu at the Museum, to jednak niektóre karty Jumbo mogą wzrosnąć na wartości w porównaniu do tego, co mamy teraz, bo jak ja właśnie sprawdzałem między innymi tego Darkraia i gdy go sprawdzałem, patrzyłem też na inne karty Jumbo, no i właśnie po informacji z tym Pikaczem, który się pojawi w wersji Jumbo jako promka, no to faktycznie kilka aukcji już poznikało, także być może faktycznie to, co będziemy mieć w tym muzeum, to może właśnie spowodować wzrost na wartości niektórych kart Jumbo. Ja nie mówię, że wszystkich, bo te pewnie po 1-2 euro, no to nie wzrosną, ale niektóre karty Jumbo naprawdę są rzadkie i jak sobie zobaczycie na Cardmarket, to niektóre nawet jest tam niemożliwe, żeby kupić. Ale dostaniemy się tutaj do tego, co mamy w tej paczce. Jak widzicie, pakowanie jest tutaj dosyć niezłe, ale dostaniemy się do środka. Tutaj mamy coś w ogóle całkiem innego niż się spodziewałem. Ja myślałem, że to jest całkiem inna paczka, ale i tak zobaczmy sobie, bo to jest coś, czego przypuszczam, że nikt z Was tak naprawdę nie widział. Nie jest to coś niesamowicie rzadkiego, ale jest to naprawdę ciężko w tym momencie dostać. Pomimo tego, że to jest nowa karta, właściwie nie wiem, czy można nazwać to kartą, to co zaraz Wam pokażę, bo jest to, no zaraz Wam po prostu zaprezentuję, jak to wygląda. Są to karty, które były przeznaczone chyba tylko dla LGS-ów, tak, czyli dla tych Local Game Store'ów. I to jest karta, dwie karty VMAX, które są Jumbo, ale zobaczcie, to nie wygląda jak zwykła karta Pokémon. Z tyłu zobaczcie, nie macie nawet tutaj tego standardowego loga Pokémon, który oczywiście mieliśmy tutaj, zobaczcie. To są, tak nawet jak popatrzymy sobie na wymiary, to te karty się różnią między sobą, chociaż karty oversize różnią się wymiarami, więc nie wszystkie są takie same, więc tutaj akurat to nie ma takiego znaczenia. Ale zobaczcie, takie karty były właśnie bodajże tylko dla local game store'ów dodawane. Gdy przychodziliście tam grać, no i coś się robiło z tymi właśnie kartami, z tego co wiem, to właśnie one były takie w formie jumbo. Możecie dać znać w komentarzu, czy widzieliście je kiedyś, na przykład jak gracie w TCG, bo ja osobiście nie gram i nie wiem, jaką funkcję one spełniały właśnie tam podczas tych gier. Zobaczcie sobie w ogóle na to HP, to jest HP 3000. No i jeżeli komuś się wydaje, że to na przykład jest podróbka, bo HP jest wysokie, no nie, no to są oficjalne materiały promocyjne, oficjalne karty, które były właśnie przez Pokémon Company drukowane i ja będę chciał próbować to zgradować, pomimo że nie jest to coś takiego mega drogiego, ale na przykład jest jeszcze karta Pikachu VMAX, tak, która jest właśnie jedną z tych trzech, które tutaj widzicie. Tutaj mam nawet oznaczenie, zobaczcie, 2 i 3 tych kart i niestety ten Pikachu jest niedostępny nigdzie, a chciałem sobie taki komplecik zebrać. No i jeżeli na przykład macie takiego Pikachu jeszcze VMAX i chcecie go sprzedać, no to po prostu zapraszam do kontaktu. A na naszym Discordzie, jak uda mi się zgradować te karty, w ogóle się dowiem, czy można je gradować w PSA, czy tam w CGC, czy może w Beckecie, to na pewno wrzucę Wam informację, także dlatego na naszego Discorda też zapraszam. No i chyba najważniejsza rzecz tego odcinka, otwórzmy sobie w końcu karty, które wróciły do mnie z PSA. Pudełko trzymam w drugą stronę, bo po prostu z drugiej strony są moje dane, więc otworzymy je dzisiaj od drugiej strony całkowicie.
Mam nadzieję, że nie wpłynie to na jakieś uszkodzenia, jeżeli chodzi o wnętrze tej paczki. I ogólnie ciekawostka jest taka, ja te karty wysłałem w czerwcu, był to gdzieś około połowa czerwca, bo wysyłałem je na Pyrkonie. Jeżeli chodzi o pośrednika, bo korzystałem z pośrednika, jak można się domyślić, to był to Wyślij do PSA, więc jeżeli ktoś chce sobie wysłać karty przez Wyślij do PSA i ta kwota, którą trzeba obecnie tam zapłacić, mu odpowiada, no to zobaczymy zaraz, czy te karty wróciły całe i kompletne, czy nic się z nimi tu nie stało. To są chyba karty i nic więcej tu nie ma w tym pudełku, więc możemy sobie już te pudełko odrzucić. No ale przejdźmy sobie tutaj do dania głównego. Zobaczmy sobie, jakie oceny otrzymały karty. Tu są, jak widzicie, już trzy karty PSA, które, no jeżeli liczymy od czerwca, dzisiaj mamy styczeń, właściwie już połowę stycznia, no to tak naprawdę minęło, no można powiedzieć 6 miesięcy, tak? Czyli 6 miesięcy ponad czekania na te karty i weźmy sobie je może w takiej kolejności losowej totalnie. Zobaczmy sobie na początku, co to będzie za karta. Zobaczcie, to jest rosyjski Pikachu. Prawdopodobnie takiego Pikachu nigdy nie widzieliście, albo mało z Was widziało, bo jest to naprawdę rzadka karta, no i w skali takiej nawet Polski czy Europy ona się pojawia bardzo rzadko, naprawdę. Jeżeli gdzieś tam w Rosji <laughs> mieszkacie, no to może ją znajdziecie, ale ogólnie tutaj na naszych terenach, no to jest rzadkość. I ja tutaj nie spodziewałem się żadnej wysokiej oceny. Tak szczerze mówiąc, z tego co pamiętam, to ta karta, tak, zobaczcie, ona ma tu uszkodzenia, ona nie jest idealna, ale chciałem jeszcze trzecią kartę jakąś wysłać oprócz tych dwóch, które są tutaj, żeby po prostu mieć jakiś tutaj większy ten powrót kart niż tylko dwie karty. No i ja, na moje oko to będzie około PSA 6, wątpię, że to będzie 7, może to jest między PSA 6 a między PSA 7. Zobaczmy sobie, co to jest. Zobaczcie, PSA 6, czyli tak jak się spodziewałem. No nie jest to nic niezwykłego, no ale wiem teraz, że wszystkie moje karty Pikachu, które mam z tego samego źródła, no to są po prostu oryginalne i legit. Zobaczcie, ogólnie ta karta jest bardzo ładna sama w sobie. Jeżeli ktoś lubi język rosyjski, no to tym bardziej, szczególnie, że to jest Pikachu, czyli chyba jeden z najbardziej popularnych na pewno Pokemonów. No i mamy tą szóstkę, ale przejdźmy sobie do tego, co jest tutaj, bo tutaj są karty, które mogły dostać naprawdę fajne oceny i na tych się spodziewam najwyższych ocen. Także zobaczmy sobie, mamy Charizarda, zobaczcie, to jest Charizard, oczywiście 151, wersja angielska, zobaczcie, numer 199 i tego Charizarda ja sam wyjąłem z paczek. Ogólnie otwierałem bardzo mało tego 151, dlatego że kupiłem sobie jednego, czy dwa, czy trzy ETB-ki na premierę i totalnie nic mi ciekawego nie poleciało, chyba poleciał jakiś Blastoise tylko i nic więcej, ale w pewnym czasie był restock tych bundli, tak, booster bundle i otworzyłem cały display i z takiego jednego displaya wyciągnąłem tego Charizarda i do tego jeszcze dwie karty SAR, czyli wyjąłem ogólnie z jednego displaya aż trzy karty SAR, no na szczęście jedną z tych kart okazał się Charizard. No i tutaj ja dostałem dopłatę ogólnie, więc wiem, że to będzie minimum dziewiątka, ale patrząc po tych uszkodzeniach tutaj na rogach, nie wiem, czy teraz dobrze na nagraniu widać, jak oglądacie w 4K, to myślę, że to będzie widoczne. Przypuszczam, że to będzie dziewiątka, tak szczerze mówiąc, bo ta karta no nie nadaje się raczej na dziesiątkę, chociaż różnie to bywa, zobaczmy.
Tak, to jest PSA 9, tak jak myślałem, tak jak przypuszczałem, to dokładnie tą ocenę tutaj udało się uzyskać, ale i tak nie żałuję, że wysłałem tą kartę, no bo nawet ona w PSA 9 złapała się na dopłatę po prostu, więc no ma wartość, myślę, że większą niż nieoceniona, nawet tego nie sprawdzałem, ale tu się oczywiście mogę też mylić. Dobra, ostatnia karta, słuchajcie, to jest karta, którą wyjęliśmy na jednym z filmów jakiś czas temu, no jakiś czas temu, ja tę kartę pół roku temu do oceny wysłałem, więc to było naprawdę z 7-8 miesięcy temu pewnie. Udało się wyjąć tą kartę i ciekawostka o tej karcie, to jest polska karta, więc jest to naprawdę unikat już na skalę tak naprawdę można powiedzieć całej karcianki. No i szczerze mówiąc, to jest jedna z najładniejszych polskich kart, jakie ja widziałem ogólnie, jeżeli chodzi o stan tej karty. I liczyłem tutaj bardzo na PSA 10. Nie wiem, czy to się uda. Myślę, że się może to nie udać, ale liczę na dziesiątkę, bo karta, którą wyjąłem, no naprawdę była w świetnym stanie, bo niestety nie wiem, czy wiecie, ale polskie karty Pokémon są na 99%, jak już się wyjmiecie po prostu z paczek, one najczęściej mają whiting, który nie wiem, czy tutaj dobrze będzie widać, ale już te rogi nie są idealne, no i często na hologramach po prostu są rysy, tak? Te rysy są w poprzek, czy pionowo i poziomo, różnie to bywa, ale są te rysy. No i taki Magmortar, holo wersja, fajnie byłoby mieć ją na dziesiątkę zgradowaną, no ale zobaczmy sobie, czy to się dzisiaj uda. No niestety PSA 9, także wielka szkoda, bo była tutaj szansa, był tutaj potencjał na to, żeby była dziesiątka, ale jak widzicie niestety nie. Także z trzech ocen udało się uzyskać no dwie, na których się spodziewałem. Niestety tu się nie udało dziesiątki uzyskać, ale i tak nadal to jest świetna karta w kolekcji, bo nawet taka dziewiątka, ale jest to polska karta, więc naprawdę myślę, że to jest coś, co jest czymś innym, taką odskocznią od tych modern card, których jest pełno wszędzie. No myślę, że nie widzieliście jeszcze takiego Magmortara w PSA 9 lub wyżej. Chyba nawet dziesiątki w ogóle nie ma, a dziewiątki są może dwie czy trzy, coś takiego. Tak czy inaczej, myślę, że jestem zadowolony z tej oceny. No jeżeli chodzi o ocenianie kart, to ja w tym roku też będę wysyłać sporo, myślę, do CGC i do Becketta, do PSA też, ale czekam, aż się otworzą jednak tutaj już na terenie Europy, na terenie Unii Europejskiej i wtedy będę wysyłać właśnie też do PSA. No i przejdźmy sobie do openingu tych rzeczy, które ja kupiłem po taniości, a jak były kupione po taniości, to może oddadzą nieźle, bo ostatnio ceny Pokemonów są dosyć duże. Zacznijmy może sobie od tej puszki. To jest puszka, którą kupiłem na rozetce, zresztą widzieliście wcześniej screeny. Te screeny z tą ceną były właśnie z rozetki. No i generalnie taka puszka i tak, i tak swoje kosztuje, ale jeżeli popatrzymy na zawartość, to naprawdę się opłaca ją kupić. Zobaczcie, tu są te naklejki, które możecie sobie tam, czy właściwie naklejka i taka karta wykorzystać do jakich celów, do jakich tam chcecie po prostu. Ale oczywiście mamy tutaj dwie paczki Mega Evolution, Destined Rivals. Zacznijmy sobie od Mega Evolution. I ogólnie set Mega Evolution według mnie jest dość średni, ale jest tam kilka fajnych kart, oczywiście można wydropić, na przykład złote karty, więc zobaczmy, czy uda się dzisiaj cokolwiek tak naprawdę wyciągnąć i czy coś dropnie. Mamy Vulpixa na początek, mamy Tinkatufa i tutaj od jakiegoś czasu te kody, zobaczcie, są zielone i nie wiem, czy teraz to widać, ale często widać właśnie z boku, że ten kod jest zielony i zawsze mam takie wrażenie, że tam już jest jakiś drop przez ten kod i że zaraz wyciągnę coś fajnego. No jak się okazuje, to dropu nie ma i zostaje sam kod <laughs> po prostu na końcu. Mamy tutaj kartę Uncommon, Niestety kolejny reverse i Holo Meganium, także w tej paczce niestety pustka. I te produkty, które ja teraz otwieram, czyli ta puszka i ten Victini Box, którego sobie jeszcze zaraz otworzymy, możecie zgarnąć na naszym Discordzie, o czym chyba jeszcze dzisiaj nie mówiłem, więc powiem teraz. Możecie wejść na naszego Discorda, już o tym mówiłem, zapraszam. I tam na ogłoszeniach jest taki post z instrukcją, jak zgarnąć sobie takiego Victini Boxa i taką puszkę. Szansę ma każdy, oprócz tych dwóch rzeczy jest tam jeszcze jedna rzecz, czyli do zgarnięcia jest taka promka indonezyjska, która jest Pikaczem, czy promka Pikachu, dlatego polecam naprawdę sobie tam wejść, nawet dzisiaj, nawet po tym filmiku i zapoznać się ze szczegółami. I czy będzie drop w tej paczce? Mamy coś, mamy Crobata EX, Team Rocket Crobat EX. Także lepszy taki drop niż żaden. Niestety nie mamy żadnego fajnego hita w tej puszce, no ale z dwóch boosterków też nie ma się co spodziewać jakichś niesamowitych dropów. No to przejdźmy sobie do tego Victini Boxa. Ogólnie przyszedł mi on taki, o jak teraz widzicie, lekko uszkodzony, więc nie wiem, jak wy patrzycie na przykład na takie uszkodzenia, bo ja wiem, że wiele osób już by takiego boxa chciało odsyłać, ponieważ nie jest on tak kolekcjonersko czysto warty tyle samo, tak? Ale są osoby, które wiem, że takiego boksa by sobie zostawiły, bo nie jest to dla nich nic niezwykłego. Oczywiście też pewnie zależy, czy ktoś już myśli o sprzedaży takiego boksa na przykład za kilka lat, no bo wtedy takie uszkodzenie mogłoby już faktycznie być no, powodem do tego, że cena tego boksa po prostu byłaby nieco niższa. No i jak dzisiaj zobaczcie sobie na te boksy, które wychodziły na przykład w, no powiedzmy 10 lat temu, tak, no to tam już jakieś mniejsze uszkodzenia faktycznie może spowodować to, że dany boks jest mniej warty, ale odłóżmy sobie już te promki, bo pewnie te promki już Wam każdy pokazywał, jak oglądaliście openingi albo sami po prostu otwieraliście. No ten produkt jest bardzo prosty, boks z promkami, mamy dwa razy White Flare, dwa razy Black Bolt. Zacznijmy sobie od White Flare'a może, bo ogólnie w Black Bolcie mam wrażenie, że są lepsze karty i mi się przynajmniej one bardziej podobają. Także też możecie napisać, który ogólnie zestaw Wam się bardziej podoba, czy Black Bolt, czy White Flare. Ciekawostka jest to, że właśnie wydali taki zestaw, który jest, no właściwie dwa sety jednocześnie wydali. To jest coś ciekawego i one są oba dosyć mocne. Ja właśnie się zastanawiam też, bo na kanał pewnie dużo z Was dotarło po filmie, który jest najczęściej oglądanym filmem na kanale, ale słuchajcie, mamy Samurota, chyba dobrze to czytam, i to jest Pokeball wersja, nie jest to Master Ball, ale coś widzę, że się czai z tyłu. Odłóżmy sobie jego i zobaczmy, czy coś to będzie tak. Słuchajcie, zobaczcie, coś jest. White Flare, Hilda, słuchajcie, mamy Hildę, to jest spoko karta, trener Full Art, nie jest to super hit top 1 z tego setu, ale nadal pozostaje, myślę, że fajnym hitem z takiego Victini Boxa, zobaczcie. Także trzy dropy już są. Powiem Wam szczerze, że jak otwieram tutaj z Wami na odcinku dzisiaj, no to jest jakikolwiek drop, bo jakiś czas temu otwierałem sobie właśnie te Victini Boxy, to dosłownie nie poleciało nic. Bardzo mi się podobają sety White Flare, Black Bolt i nic mi nie dropi, a na przykład jak tego 151 otwierałem, tego Booster Bundla, to naprawdę tam siadły takie soczyste hity, no między innymi ten Charizard, więc ja nie wiem, jak to działa. Po prostu jak nie lubię jakiegoś setu, to naprawdę potrafi mi wylecieć top 2 karta przy pierwszym openingu. Ogólnie zobaczcie tego Duranta, artystą jest ktoś, kto się nazywa Yuka Mori, nie wiem, czy to jest on, czy to jest ona, czy jak to wygląda, ale zobaczcie, właśnie ten artysta tworzy takie dosyć jakby z plasteliny arty. Jeżeli sobie przejrzycie, jeżeli wpiszecie sobie właśnie tego artystę na jakimś TCG playerze, to możecie sobie przejrzeć jego wszystkie, powiedzmy, dzieła, jego wszystkie grafiki, bo naprawdę są one takie jakby zrobione z plasteliny. No i całkiem przyjemnie to wszystko wygląda. Zobaczcie, mamy kolejny drop Patrat. Kolejny drop w tym Victini Boxie, jak widać, tu niestety jest tylko holo dalej, czyli jak widzicie, ten Victini Box oddaje i ciekawe, co jeszcze będzie czekać nas w Black Bolcie, ale jak już teraz mamy takie dropy, no to jest to ciekawe, bo rzadko mi się zdarza, żeby takie hity padały. Po prostu chyba mam ostatnio dosyć mało szczęścia poza tymi odcinkami. Także już mamy 4 hity ogólnie i 3 hity tylko z tego White Flare'a, ale przejdźmy do Black Bolta. No i w Black Bolcie, jeżeli się nie mylę i nic nie pomieszałem, no to mamy szansę wydropić tego Seismitoada Shinji Kandy Seismitoad 666, który się chyba wypromował na tym 666 na początku, ale ostatnio cenowo spadł nieźle, więc można było go kupić nieco taniej. No i ogólnie myślę, że to jest spoko karta, chociaż niektórzy mówią, że to jest jedna z najbrzydszych kart, jakie widzieli w Pokemonach w ciągu ostatnich lat. Zobaczcie, mamy kolejnego Pokebola bodajże, Dwebble, jeżeli dobrze to czytam, mamy Dwebla, Dwebble i jest to, tak, to jest Pokeball, nie jest to Master Ball, czyli mamy jakiś tam hit. Co prawda te Pokeballe z tego co widziałem i nawet niektóre Master Balle nie są jakoś dużo warte, ale myślę, że to jest coś fajnego, że mamy w angielskiej wersji właśnie set kolejny, który ma Pokebole i Master Balle, bo naprawdę jest to coś przyjemnego, że nie macie samych holo i reversów, albo jak teraz jest w Mega Evolution, to w ogóle jest, że są same reversy chyba i holo właśnie, bez niczego. No nie jest to najlepsze według mnie właśnie takie rozwiązanie, że macie szansę na coś lepszego na tym pierwszym slocie. To jest coś takiego, co powoduje, że ten set jest przynajmniej troszkę lepszy, nawet jak nie siądzie wam nic takiego, wiecie, top 1 z setu. I tutaj niestety mamy Volcarona, ich energię holo, nic więcej nie ma w tej paczce, ale muszę wam powiedzieć o tych energiach, że one mi się naprawdę bardzo podobają. To są chyba pierwsze energie, bo oglądałem jakiś czas temu dużo różnych energii i one mają fajny taki vibe takiej starej energii. Niektóre właśnie starsze energie miały fajne wzory hologramu i właśnie ten tutaj w White Flare'ze, Black Bolcie, te hologramy są mega, mega spoko, chociaż wiadomo, to jest warte 10 groszy czy 20, ale i tak ten hologram no, prezentuje się ładnie i jak sobie robicie pewnie master seta, no to jak sobie na całej po prostu stronie albumu wyłożycie tymi energiami tą stronę, to będzie naprawdę fajnie wyglądać. No i Last Pack Magic, no musi tutaj jeszcze coś siąść, może siądzie na ten Seismitoad, byłoby całkiem przyjemnie, myślę, ale ta paczka coś jest nieźle zaklejona. Ogólnie zamówiłem właśnie te Victini boxy i którego właśnie sobie dzisiaj jednego otwieramy, między innymi z tej promki z Allegro i naprawdę przyszły słabo zapakowane, ale na szczęście <laughs> nie przyszły zniszczone, bo czasami jest tak, że nawet ktoś dobrze zapakuje, a i tak dostaniecie towar, który będzie jednak podniszczony, więc różnie to bywa, ale oczywiście namawiam wszystkich sprzedających tutaj do używania folii bąbelkowej, bo to jest chyba najważniejsza rzecz. No słuchajcie, mamy Seismitoada, no nie tego, którego chciałem, ale być może jeszcze ten się czai dalej, także jednego Seismitoada już dzisiaj mamy. Professor Research i zobaczmy sobie, czy będzie cokolwiek w tej paczce. Zobaczcie, mamy coś kolejnego. To jest naprawdę dobry Victini Box, chyba najlepszy, jaki otworzyłem ze wszystkich.
Mamy Electrica Illustration Rare, bardzo fajna karta, no niestety dalej tylko Victini Holo, także nic niezwykłego. Zobaczcie, tej karty nawet nie kojarzę, ogólnie jest nawet spoko jako Illustration Rare i zobaczmy sobie w sumie jeszcze kondycję tej karty. No niestety, na tej karcie widzę chyba pierwszy raz dosyć taki whitening, tutaj po prawej stronie na górze. Po lewej chyba jest dobrze, nie wiem, czy wy teraz to dobrze widzicie, bo to jest naprawdę minimalna kropka tutaj z tyłu. Może jakbym tak przybliżył, chyba teraz, o, jak oglądacie w 4K, to teraz na pewno widzicie tutaj na rogu coś, bo generalnie karty White Flare, Black Bolt, wszystkie, które wyjęłem, nadawały się naprawdę na grading i to na PSA 10. Te dwa sety naprawdę wydają mi się, że są mocne. Musimy kiedyś sobie usiąść i sprawdzić, jak wygląda ten PSA 10 ratio, czyli ile kart właśnie z Black Bolta, White Flare'a łapie się na te dziesiątki, bo to by było dosyć ciekawe i czy by moja teza, która mówi, że właśnie łatwo się dostaje dziesiątki na tych przynajmniej Illustration Rare i na tych Pokeball, Master Ball kartach z tych dwóch setów, czy moja teoria, że jest to łatwe, po prostu jest prawdziwa, czy tak po prostu miałem szczęście, że takie rzeczy mi dropiły. Także dropy są całkiem fajne, nie ma na co narzekać. Mamy Crobata z puszki, mamy dwie karty Pokeball, mamy dwie karty tutaj Illustration Rare, no i mamy Hildę, która jest też spoko, pójdzie do albumu na pewno, jeżeli chodzi o karty trenerów, ale ja mam dla Was zapowiedź. Słuchajcie, One Piece, będziemy sobie to otwierać, myślę, w kolejnym odcinku na kanale. Nie wiem kiedy, ale już zapraszam, jeżeli zbieracie One Piece'a albo chcielibyście zacząć. Kupiłem sobie taki zestaw, ja wiem, że to jest chiński, ale to jest z pierwszego setu, jaki wyszedł. Nie wiem za dużo o One Piece'ie, chociaż mam tam trochę rzeczy, jeżeli o niego chodzi, bo zacząłem je kupować, jak wychodził One Piece. Także taka zapowiedź, jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do kolejnego filmu i takie zostawienie subskrypcji na pewno Wam pomoże później w odnalezieniu tego filmu, bo pewnie on Wam się pojawi na stronie głównej YouTube'a. No i to by było tyle na dzisiaj, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!